Cześć, chciałem tutaj Aleks Borkowski, witajcie właśnie w czwartym odcinku serii Killzona trójeczki na PS3. No to akurat gramy. Odcinek czwarty i moi kochani, kontynuujemy. I już tutaj mówię od razu, jutro nie będzie odcinka z Asa Playroom, a sobota i kontynuacja, a i też zarazem nie będzie odcinka z
Liczne cele! Jezu, trzymajcie się stolicy, inaczej nie martwcie się,
Killzona. O Jezu, sorry. Dobra, ten chłop. Dobra. Nie wiem, czy to nie oderwałem jakoś tak zbytnio.
Gdzieś tu jest jeszcze czołg, widzisz go?
Ostatni gryzie glebę, świetna robota. Nasz przednia, ruszcie dupę.
Herszt, konwój zgubił szyk. Jesteśmy po uszy w gównie.
Uff. Udało się.
Kapitanie Narwil, tu Jammer, zgłoś się! Nasz pluton jest pod ciężkim ostrzałem przeciwnika!
Kapitanie Narwil, nie możemy tu zostać! Gdzie są te intrudery?
Mówi Narwil.
Przykro mi, jak im się nie udało, nie mam już kogo wysłać.
Ja pójdę.
Velasquez, wykonuj rozkazy!
Pieprzę rozkazy! Nie będę już uciekać przed Higami! Nie zostawię naszych ludzi! Wytrwaj, Jammer! Już idę!
Rico! Rozumiem, ale nie ma czasu!
Nie mogę ich zostawić! Spotkamy się w miejscu ewakuacji!
Pal się, też idę!
Sam to zrobię, stary. A ty zatrzymaj jakoś Narwila, dobra?
No.
Kapitan Narwil do wszystkich oddziałów! Ruszać do punktu zbiórki!
Nie możemy! Wszędzie są helgaści!
Nie poddawaj się, synu! Utrzymamy pozycję jak najdłużej, ale czas ucieka!
Solaris, łącznie, Boże, jakieś 14, może 15. Ja pierdolę, atakuję! Kapitanie Nerwil, nie wyrobimy się na czas.
Są życie!
Solaris, 30 w górę, na dziewiątej!
O nie. No nie wierzę. Ja byłem skupiony teraz, żeby ich
Solaris, łącznie, Boże, jakieś 14, może 15. Ja pierdolę!
Strzelać jak kaczka.
Kapitanie Nerville, nie wyrobimy się na czas. Zdążycie! Jeden oberwał! Jeden oberwał! Solaris, 30 w górę, na dziewiątej! Nie widzę! Na dziewiątej!
Nie, nie, nie.
Unik, unik! Listę BWP zmierzają w twoją stronę.
Nie tym razem.
Solaris oberwał! Powtarzam, Solaris Ewakuować się! Co tu się dzieje do kurwy nędzy? Trzymać się, jedziemy! Spadaj z drogi! Którędy? Spieprzaj z drogi! Aaaa! Nie będę uciekać! Czołg, kurs przechwytujący.
Jezu, to mój.
Mamy je!
Myślałem, że przeciwnik.
Ognia! Davis dostał! Atakują ze wszystkich stron! Wrogi czołg! Spieprzamy stąd! Otoczyli nas!
Ja to się cofałem. Dlaczego on dostał zabity?
Solaris łącznie, może jakieś 14, może 15.
Nawet jeśli nie dostał draśnięty, może tak powiedzmy.
Ja pierdolę! Atakuję! Kapitanie Nerville, nie wyrobimy się na czas.
Teraz to dostał draśnięty, bo akurat byłem za mocno do przodu, ale wtedy to on był cofnął się przecież od rażenia.
Solaris łącznie, może jakieś 14, może 15.
Wiecie, o co chodzi, takie
Ja pierdolę! Atakuję!
dziwne.
Kapitanie Nerville, nie wyrobimy się na czas. Zdążycie! Jeden oberwał! Jeden oberwał! Solaris, 30 w górę, na dziewiątej! Nie widzę! Na dziewiątej!
Bo na mnie było.
Unik, unik! Listę BWP zmierzają w twoją stronę. Solaris oberwał! Powtarzam, Solaris oberwał! Ewakuować się! Co tu się dzieje do kurwy nędzy? Trzymać się, jedziemy! Spadaj z drogi! Którędy?
O.
Spieprzaj z drogi! Aaaa!
No, panie, aha, przez ten
Nie będę uciekać!
minimum.
Czołg, kurs przechwytujący. Mamy je. Ognia! Trzymać szyk! Atakować! Atakują ze wszystkich stron! Do wszystkich oddziałów ewakuować się! Spieprzamy stąd!
<sighs> A jutro jest film moja kolekcja gier PlayStation 3 i historia, więc to nie było.
Jakie straty?
Wysiadła nam elektronika na pokładzie G. Przełączam system.
A reszta krążowników?
Nieustraszony doznał lekkich uszkodzeń. Artur bezpiecznie wyszedł na orbitę.
Wracamy do domu.
Narwil musi się sprężać.
Kurwa, to nie są manewry! Do transportowców! Szybko! Szewczenko! Daj mi ręce! Gdzie do diabła Rico? Nie wiem! Czekajcie! A co z Rico? Przykro mi, sir. Hej! Jest Rico!
Ukryć się! Już!
Już niedaleko.
Tu kapitan Narwil do wszystkich, którzy jeszcze są cali. Wycofywać się na bezpieczne pozycje. Powtarzam, wprowadzić protokół awaryjny Echo 59. Boże, pomóż.
6 miesięcy później.
No i gdzie jest Isa? Czemu ich wciąż nie złapano?
Okazali się groźniejsi niż myśleliśmy.
A co mówiłem pół roku temu? Trzeba było mnie słuchać, a pan musiał zrobić po swojemu. Pan chciał ich kopać, aż się poddadzą.
Już niedługo się rozprawimy z Isa.
Tylko pan mówił o godzinach, a to trwa już miesiące. Mieszkańcy Helganu chcą wyników, a nie pustych obietnic, panie Orlok!
Jeszcze raz zdołał pan odciągnąć naszą uwagę od istotnych spraw. Dlaczego jeszcze nie dostarczył pan wojsku prototypów broni?
Bo, admirale, chodzi o napromieniowany petruzyt. I nie zamierzam oddać tak potężnej broni w łapy kogoś tak niekompetentnego.
Spokój! Spokój! Przesadził pan Stal. Admirał odgrywa zasadniczą rolę w negocjacjach z rządem wektańskim.
Trochę za późno.
Biorąc pod uwagę brak sukcesów admirała w pozbyciu się Isa, wnioskuję o przekazanie kontroli nad armią komuś, kto lepiej zna się na rzeczy. Prezes Stal.
To jest przemysłowiec!
Z dość liczną prywatną armią i niezwykłym wsparciem technologicznym.
Kto popiera wniosek?
Oddalam wniosek.
Tak długo jak ten człowiek jest u władzy, odmawiam udzielenia wsparcia dla waszej sprawy.
Potrzebujemy go!
Moment, panie prezesie. Prosimy o czas do namysłu.
Co?
Cóż, za 2 dni wygłoszę orędzie do narodu helgańskiego.
W jakim celu?
By uczynić waszą decyzję bardzo prostą.
O matko, tylko nie ten etap.
Sierżancie! Ser! Zwiadowcy mieli się zameldować. 2 godziny temu.
Ej, Hubel, ponoć nie masz apetytu. Zostawiłeś siostrzyczkę na wekcie, co?
Zaraz. Skąd pan wie?
Byłem ostatnio w kontakcie ze sztabem na ziemi. Wymiana przysług. Przemycili dla mnie prywatne wiadomości z domu. Pamiętaj, co tu robisz. A na pewno wrócisz do rodziny. Stoi? Pilnuj, by coś jadł.
Kapitanie!
Błagam. Jakieś dobre wieści. Jak te transporty ewakuacyjne z ziemi?
Zwiad przepadł. Straciliśmy kontakt radiowy ze sztabem.
Powiedz, że to nie Helgaści.
Jeśli tak, używają innego sygnału. Niczego nie słyszymy. Ich ani ziemi.
To tylko kwestia czasu, kiedy nas znajdą. Musimy się zbierać.
Słuchaj, czekamy, aż tu przybędzie ziemska flota. Tak, to prawda. To tylko kwestia czasu. Na razie przywróćcie to połączenie. Dalej. Sef. Ten nadajnik to jest nasz jedyny bilet do domu.
Tak, sir. Wiem.
Coś tu nie gra. Za cicho. Czujesz to? Sam nie wiem. Zobacz, co się stanie, jak strzelisz do purchawy. Wybuchają, mogą się przydać, jak ktoś przy nich stanie.
Okej.
Pieprzone pająki. Cicho, ktoś tam jest.
Słyszałeś to?
Patrz!
Nie, patrz, patrz, za dużo ich.
Już wiem, co się stało ze zwiadem.
Kurde.
W ciemności nas chyba nie zobaczą.
Oni zrobili...
Wezmę tego po lewej, zajmij się drugim. Wypatrz go. Dobrze. Wróg tam na górze. Strzel mu w łeb. Nie jest dobrze. Musimy ostrzec kapitana.
Wiem. Akurat oni zrobili swoją własną hybrydę Predatora. Co mam powiedzieć?
Ktoś idzie, schowajmy się w trawie. Niech się zbliży. Zabij. Zobaczyli nas. Ruszamy. Dwóch przed nami.
Co?
Zostań w cieniu.
Za dużo oznak życia. Skaner wariuje. Chodź, wracajmy.
Nie przejdziemy, póki tu są. Pamiętasz, co mówiłem o staniu koło Purchawy? Rób co chcesz, byle szybko. Zatrzymać ich! Nieźle. Za mną. Kapitanie.
Melduj, Kowalski.
Helgaści jednak tu są. Patrole małe, ale ewidentnie polują na nas.
Przyjąłem, nie przerywajcie misji.
Niech mnie pan nie upuści.
Słyszysz? Łaziki.
Chodź.
Sierżancie, mam złe przeczucia. Jeśli nas zobaczą, będzie po Nas. Schowajmy się w cieniu.
Wzór zwiadowczy wykonać.
Czekam, aż się rozproszą. Dobra, ruszamy. Jeśli spudłujesz, wezwię posiłki.
Grupa przechwytywa wroga! Wystrzel racę!
Cholera, mamy problem.
Jezu, co ja narobiłem? Szybko, ulecz się szybko.
Do nadajnika blisko.
Gdzieś idziesz w ogóle?
O mój Boże!
Kapitanie, tu Sawczenko, odbiór.
Mów, żołnierzu, dotarliście do nadajnika?
Tak, jest przede mną. Ser tu aż się roi od żołnierzy wroga. Pewnie nie przyszli tu po krążownik. Musicie natychmiast ewakuować obóz.
Sierżancie, nie chcę się już powtarzać. Musicie uruchomić ten nadajnik za wszelką cenę.
Tak jest, spróbuję. Kowalski, zajmę się nadajnikiem. Wracaj do bazy.
Kowalski.
Przekonaj Narwila, by ewakuował ludzi.
Tak jest.
Szeregowy Skipper Rico Kowalski.
Przyjąłem. Robi się.
Czekajcie, bo ja nie... Powrót do ostatniego zapisu. Na pewno tak. Dobra, tutaj już kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i na razie, jeśli subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnym odcinku serii Killzona Trójeczki. Pa, pa!